No i słuchajcie, ciąg dalszy z tą renówką. Już Wam doświecam temat. Skarga, zapocona ława, nie? Jest mokra, tłusta. Patrzę, z intercoolera wydobywa się olej. Myślę, gumka się zmieni. Ale a kuku, wkręcik czarny. Zobaczcie, zabezpieczonko leży z boku, nie dali rady założyć. No to co? Heniek, dawaj wkręta, będzie trzymać. No i no, zajebiście, nie? Następną rzeczą mamy tutaj węża gumowego, podłożony następny wąż gumowy. Po co, nie? Bo tam jest, czekaj, o, tam jest trytytka, która na której się osadza przewód, tak, jest za nisko przewód zrobiony. No to co, podkład gumowy jest ok. Zobaczcie, jak wygląda nadkole. Źle osadzone, nieprzymocowane, dziura wydarta w jednym. No i co? Do czego te dziury? Myślę, że może lepiej będzie żarówki pozycyjne w światłach zmieniać. Nie? O, zobaczcie, piękne dojście tam jest do żarówek. Można zmienić żarówkę przez taką dziurę? Można. Jest ułatwienie. No i zobaczcie, jacy są jeszcze partacze na tym świecie, żeby tak robić czyjś samochód i się nie martwić tym, że może płyn uciec, może coś tam rurę rozerwać, bo na jednym wkręcie trzymać nie będzie, a że nadkole wyjdzie tam za parę stówek. Zarąbiście. Nie no, fajnie. Piszcie w komentarzach, co sądzicie, trzymajcie się, a was zapraszam na taką bibliotekę, jaką jest na naszym kanale Moto Strefa. Dawajcie łapkę w górę i subskrybujcie.